And I need you, and I miss you.
Choć nie potrzeba nam nic, my wciąż od siebie chcemy
Tak!
To chodź teraz za mną.
Stałeś kiedyś pulpeta?
I tylko pycha.
Przepraszam, <laughs> pograjmy sobie, okej?
Niech
Weź, weź ciebie.
Wiecie co, generalnie ja myślałem, że mam dużo opasek, ale okazało się, że przy tych opaskach to jednak nie.
A, dużo opasek, no jedna opaska to jak podpaska praktycznie.
Czekaj, Disowski, Samu, Team, Studio. Nie ma Armii Krzycha.
No to, to, to oprócz koszulki jeszcze musisz mi dać.
Nie ma Armii Krzycha. Możemy zdealować. Moja kosztuje szesnaście złotych.
Moja dziewiętnaście.
To mi się to nie opłaca. <laughs> To mi się to nie opłaca.
<laughs> Czekaj, jak to mam włożyć?
Piękny, suchy odcinek, po prostu mistrzowski, suchy odcinek.
Nie podoba mi się to.
Ale w ogóle sobie tutaj założyłeś, jakbyś pętlę na szyję zrobił, wiesz, no nie, nie rób tego.
Tak? Tak, okej. No czekaj, da, damy radę!
Przed nami Naruciak. Nie zdążyłeś podejść. Nie zdążyłeś podejść. Nie zdążyłeś. Wiesz, takie tempo, slow motion, od slow motion leciało.
Nie, bo tak mówisz, to, to może.
Szczęście byliśmy.
Możemy sobie darować?
Mogliśmy mieć.
E, ile jest w ogóle? Ale raz trafił. Czyli jest, po dwa strzały były
Dobrze go wkręcasz, dobrze.
i jeden trafiony. Czyli jeden jeden.
Tak rób, tak rób.
Tak?
Gwiazd rzuci nas życia pęd.
Co zrobił?
Po co nam to było?
<laughs> Nie śmiej się.
Pozycja? Wiesz co, wydaje mi się, że wydaje mi się, że nie będziemy się oddalać.
Nie śmiej się. Nie.
Nie?
Mogę na plac zabaw pójść.
Pogadać, razem spać i razem
<laughs> Trzymaj coś rękami, dopiero później na końcu.
tak blisko,
Moment. Tam takie, wiesz, takie specyficzne kolano. No, tak, lubi. Tak.
Ale ono jest duże, powinno się tam piłka zmieścić.
Dobra.
Ciebie chcemy więcej.
Jestem prawie jak Izak. Dostałem M-kę, czy to jest L-ka. Wiesz, ostatnio przed tyłem.
Czekaj, zobaczymy sobie. Niewiele.
Nie, niewiele. piętnaście kilo tylko. Wszystko dla show.
Uderzając w piłkę krzycz szlaban. I powietrze.
Szlaban!
Nie, wiesz co, nie skupiaj się na mówieniu szlaban, tylko skup się na uderzeniu. Szlaban ma być dodatkiem, wiesz? Nie odwrotnie.
Jakbyśmy dużo wyświetleń. Byśmy się tak pobili i by wszyscy się tam mówili Krzychu, Krzychu.
Nie, nie, nie aż tak dużo, wiesz.
<laughs> Strzelają gole Krzychowy. Krzychu, Krzychu. Jak się, jak się odmienia twoje imię? Krzysiek. Słuchaj, no tego się nie spodziewałem.
Te loki.
Ty moja roszpunko.
Spójrz swój warkocz z
Karolu, ty moja roszpunko.
A idziemy się na basen?
Spójrz warkocz.